Przetworzone odżywianie to jest kolejny element, który tutaj warto zwrócić uwagę. To jest jeden z bardzo ważnych aspektów obniżania twojej własnej wydajności umysłowej, dlatego że pożywienie powinno stanowić pokarm i dawać ci paliwo i napędzać cię tak naprawdę do pracy, odżywiać twój mózg i całe twoje ciało, to wrzucając, to jest, to jest tak jak każdy mówi, że wrzucając kiepskie paliwo do dobrego samochodu, to, to nie wyciśniemy z niego tyle, ile byśmy wycisnęli, gdyby to paliwo było naprawdę dobre. I tak samo jest z naszymi mózgami. Jedząc byle co i jakiekolwiek śmieci, które może i nam smakują, może są szybkie, gotowe i proste do przygotowania albo do kupienia, to nie odżywiamy tego mózgu w taki sposób, gdybyśmy to robili, jeżeli zadbamy realnie o zdrowe odżywianie. I co rozumiem przez to zdrowe odżywianie? No to przede wszystkim tutaj cukier. Cukier tutaj wychodzi naprzód jako taka jedna z najgorszych rzeczy, czy toksyn, która jest dla naszego organizmu, czy dla naszego mózgu szkodliwa, powoduje wiele stanów zapalnych, uszkodzenia komórek. No a cukier może kryć się pod wieloma postaciami, bo znajdziemy go jako właśnie syrop glukozowo-fruktozowo, o czym pewnie już wiele osób słyszało, że jest zamaskowany w wielu produktach, sokach, przetworach. Inne nazwy tego cukru, jakie mogą występować, to sacharoza, maltoza, maltodekstryna, słód jęczmienny i wiele, wiele innych. I pod tymi nazwami producenci ukrywają to, że w swoich produktach stosują cukier. I tego należy się wystrzegać, bo tak jak powiedziałem, cukier jest toksyną dla organizmu i działa neurodegeneracyjnie, czyli uszkadza komórki nerwowe w mózgu. No i pytanie pozostaje tutaj, czy cukier kokosowy, trzcinowy, brązowy jest zdrowy, bo wiele osób, czy gdzieś tam w wielu restauracjach mówi się, czy podaje się, że tutaj okej, to jest cukier kokosowy, trzcinowy, tu brązowy do wyboru, a tutaj cukier biały, ale tak naprawdę wszystko to jest po prostu cukrem i bez różnicy, czy sobie weźmiesz ten cukier z kokosa, czy z trzciny, czy z buraka, czy z czegokolwiek innego, to i tak to będzie cukier i pod kątem, składem chemicznym to tak naprawdę będzie jedna i ta sama substancja. Tutaj można się przyjrzeć słodzikom, jak na przykład erytrytol, stevia, takie dwa chyba jedne z najbardziej zdrowych, bezpiecznych i powszechnie stosowanych słodzików. Tych słodzików jest wiele, ich, ich one są różne, tam jest jeszcze sukraroza albo splenda, tam jest jeszcze aspartam, tam jest na przykład ksylitol, ale specjalnie o nich nie mówię, bo wokół nich gdzieś tam jest może trochę kontrowersji, może jeszcze zbyt mało badań, może te badania są jeszcze sprzeczne.
Niezdrowe są.
No, nie do końca, bo to jeszcze nie wiadomo tak naprawdę. Tłuszcze trans to jest też taki kolejny temat, w którym trzeba zwrócić uwagę pod kątem swojego zdrowia. Przez tłuszcze trans tutaj pewnie wiele osób słyszało o wojnach takich jak masło czy margaryna i to tak naprawdę przeplata się od wielu, wielu lat, bo kiedyś masło było super zdrowe, potem odkryto margarynę i nagle yy, czy to producenci, czy to właśnie jakiś przemysł spożywczy zaczął bardzo naciskać na to, że ta margaryna jest rzeczywiście zdrowa, jest zdrowsza niż te tłuszcze nasycone w maśle. Potem ten temat się odwrócił, bo wynaleziono, czy wymyślono, czy odkryto, jak działają te tłuszcze częściowo utwardzone, czyli uwodornione. I ten temat, tak jak mówię, to jest taka wieczna karuzela. Teraz znowu okazuje się, że te fitosterole roślinne, które są zawarte w margarynie, mogą być lepsze w kontekście ochrony pracy serca i poprawy lipidogramu, więc to jest taki temat, który Trudno cokolwiek mądrego o tym powiedzieć, bo raz są badania takie, raz takie. Tu jest walka odwieczna między propagatorami zdrowia i rzeczywiście dietetykami, a ogromnym przemysłem, koncernem spożywczym, farmaceutycznym, który wiadomo, że też ma w tym swój udział. Dlatego tutaj to też teorie spiskowe, kontrowersje zawsze wokół tego będą, były i są. To, co mogę powiedzieć, to w kontekście tłuszczów, to na pewno to, że warto unikać smażenia jako takiej podstawowej obróbki termicznej, dlatego że smażenie powoduje wydzielanie najwięcej jednak substancji rakotwórczych i tutaj będzie lepiej przerzucić się na jakieś duszenie, gotowanie, gotowanie na parze, no ewentualnie grillowanie, ale smażenie pozostaje w kontekście tłuszczu tą najgorszą obróbką termiczną, którą należy unikać. Co dalej, jeśli chodzi o odżywianie? To na pewno gluten. Jest odwieczna walka w kontekście tego, czy gluten, czy zdrowe osoby, którym nic nie jest i które nie są chore, mogą ten gluten spożywać. Okazuje się, że wiele osób w społeczeństwie cierpi na coś takiego jak nieceliakalna nadwrażliwość na gluten, czyli dolegliwość, której de facto poza obserwacją nie da się zdiagnozować, bo ona w kontekście, pod kątem badań, w kontekście badania celiakii bada się tam retikulum mięśni gładkich czy endomyzjum tkankowe i tego typu rzeczy. Tego nie da się zbadać, ale wiele osób czuje dolegliwości, że po spożyciu glutenu, czyli wszelkich rodzajów produktów pszennych, mącznych, pieczywa, makaronów, niektórego rodzaju kasz, czuje się po prostu gorzej, ale w żaden sposób nie jest to wykrywalne w badaniach. No i wtedy takie osoby po prostu ten gluten e, muszą odstawić, ponieważ czują się po nim źle, natomiast pozosta- To znaczy wzdęcia, zaparcia, uczucie pełności, gazy, odbijanie, niestrawność, bóle brzucha, kolki, tego typu rzeczy.
A co znaczy, co znaczy gorzej źle?
Czy, czy, czy nawet jakieś biegunki, ale to już w takich bardziej hardkorowych przypadkach. Jeśli takie coś się pojawia, czyli po posiłku czujesz się bardziej pełny niż powinieneś, jeżeli rzeczywiście może są jakieś uciski, przelewanie, czujesz takie bulgotanie, to prawdopodobnie bardzo możliwe, że ten gluten powoduje u ciebie właśnie tą nadwrażliwość. No i tutaj w tym przypadku, jeśli ktoś na przykład lubi pieczywo i pyta, no ale to czym mam zastąpić chleb? No to tutaj ten chleb żytni na zakwasie to jest taki ratunek dla wielu osób i, i tutaj to może pozostawiać jako taka, może nie alternatywa, no bo to wciąż jest pieczywo, ale dla osób, które pieczywo lubią, ale po pieczywie czują się źle, to tutaj dla nich może być takie rozwiązanie. Natomiast
Gluten jest nad, y, trochę rozkładany przez y, bakterie kwasu chlebowego, nie?
tak, tutaj w procesie fermentacji dochodzi właśnie do e, praktycznie całkowitego jego strawienia, dlatego tutaj e, taki sposób obróbki przygotowania tego pieczywa będzie wolny od glutenu. Kolejnym elementem, na który warto zwrócić uwagę, to jest nabiał.
I znowuż, no nabiał to jest kolejna taka też bardzo kontrowersyjna rzecz. No prawda jest taka, że nabiał dla wielu osób, nabiał jest przede wszystkim produktem przetworzonym, który w wielu formach tego nabiału zawiera zarówno kazeinę, jak i laktozę. Laktozę, czyli cukier mleczny, kazeina, czyli białko mleczna, których wiele osób powoduje dolegliwości, dlatego że sporo z nas ma tak naprawdę niedobory laktazy, czyli enzymu y, produkowanego w rąbku szczoteczkowym jelita cienkiego, odpowiedzialnego za trawienie tej laktozy, no i przez to wiele osób może czuć dolegliwości właśnie znowu, że jakieś wzdęcia, gazy, uczucia odbijania, bo po prostu ten nabiał im nie służy. Jeśli chodzi o nabiał, to tutaj dochodzi do tego też histamina, czyli na przykład sery twarde, długo dojrzewające albo sery pleśniowe zawierają histaminę i one powodują również dolegliwości ze strony układu pokarmowego, który tutaj już wymieniłem.
A jajka? Są dobre.
Jajka są jak naj... Jajka są dobre, <laughs> są jak najbardziej ok, jeśli oczywiście nie masz żadnej choroby autoimmunologicznej, ani nie masz nietolerancji na jajka, bo niestety jajka są jednym z najzdrowszych produktów, dlatego że zawierają żelazo, cholinę, witaminy z grupy B, jak i białko oraz pełnowartościowe tłuszcze. To z drugiej strony mogą być przez wiele osób również nietolerowane, ponieważ są najbardziej alergizującym zdrowym produktem, niestety. A osoby, które mają choroby autoimmunologiczne, czyli na przykład cukrzyca typu pierwszego, łuszczyca, reumatoidalne zapalenie stawów, wrzodziejące zapalenie jelita grubego, czy jakieś choroba Leśniowskiego Crohna, to one niestety w tych, czy Hashimoto, u wielu kobiet popularne, to niestety takie osoby jajek powinny unikać. Więc jak ze wszystkim, są zdrowe produkty, które niestety w wielu przypadkach nam szkodzą. Dużo osób twierdzi, że no przecież je zdrowo, a czuje się źle. A, a no niestety trzeba się dokładnie zbadać, żeby wiedzieć, czy nawet tych zdrowych produktów nie należałoby unikać. Kolejny element to jest mikroplastik. To jest znowu też kolejna taka może kontrowersyjna rzecz. Tutaj chodzi o, przede wszystkim o ten bisfenol A, B P A. Tam też inne są bisfenole, ale o opakowania plastikowe. Dzisiaj bardzo dużo żywności spożywamy z plastiku. Wiadomo, że części nie da się uniknąć, bo chociażby te wody, które tutaj pijemy, są przecież wszystkie w plastiku. No ale długoterminowo wiadomo, że to nie służy organizmowi naszemu. Odgrzewamy pokarm, zaraz, odgrzewamy pokarm w produktach, w catering nam przywozi plastikowych, odgrzewamy to w tych plastikach, czyli nosimy jedzenie gdzieś tam do biura w tych plastikowych rzeczach, dużo osób to odgrzewa i tamten plastik przenika. Plastik przenika do wody, plastik przenika do żywności, my to spożywamy, to wpływa źle na gospodarkę estrogenową w organizmie, powoduje zaburzenia produkcji testosteronu i wiele, wiele tego typu rzeczy. Niestety nie unikniemy tego wszędzie, ale ten mikroplastik jest dość dużą, dużą, dużym takim problemem w dzisiejszym świecie.